Panu zmiażdżyć go cierpieniem. Jeżeli on wydał swe życie na ofiarę za grzechy, ujrzy potomstwo dni swe przedłuży, a wola Pańska spełni się przez niego. Po udrękach swej duszy ujrzy światło i nim się nasyci. Zacny mój sługa usprawiedliwi wielu, ich nieprawość on sam dźwigać będzie, dlatego w nagrodę
Można się schować pod namiotem.
przydzielę mu tłumy i po sądzie możnych jako zdobycz za to, że siebie na śmierć ofiarował i policzony został między przestępców, a on poniósł grzech wielu i byłam kiedyś katoliczką i myślałam, że dobrze czynię, że wierzę w Ciebie, że jestem mądra i że tak naprawdę znam Ciebie.
I takim psem, nie wiem. Idę. Cześć, Myszko. Cześć, zaśpiewaj to mi jak najbardziej. To ja będę słuchać, to ja idę. Ale mnie kawkę daj tam.
Ale taka jest prawda, że tylko znałam figury i obrazy, które nie mają mocy, które nie mówią, nie słyszą, nie mają powonienia.
O. Nie gniewaj się na mnie. Nie gniewaj się? To to dobrze, no, najważniejsze, nie?
Miałam Słowo Boże, które jest pokarmem, chlebem i życiem.
Siema. Cześć, Majka.
Ale niestety ten pokarm cały czas leżał i w ogóle nie, nie brałam, nie czytałam Słowa Bożego.
Kurwa.
A Ty jesteś, Jezu, Słowem Bożym.
Cicho, czekaj, mogę tylko gdzieś tak?
Dlatego przyszedł taki dzień, że zaczęłam właśnie Ciebie szukać, Panie.
Jak można, poproszę. Bez cukru. <laughs> Ja się palić chcę, kurwa, papierosa nie mam, bo papierosa nie dam, co?
I gdy słyszałam, jak inni właśnie mówią, że tylko żyją według Słowa Bożego, według Biblii, to wtedy właśnie Duch Święty poruszył moje serce.
Nie masz? Ja pierdol, ale ładnie pachniesz. Ładnie pachniesz, no.
W domu do Ciebie wołałam, płakałam, padłam na kolana i prosiłam, ażebyś mi, Panie, objawił
Te. <laughs> Dzięki śliczności.
Jeszcze, jeszcze ciasto przyniosę.
prawdę, bo prawdą jesteś Ty, prawdą, drogą i życiem.
Dziękuję. Nie no, ale on nie jest brzydki, on nie, wiesz jak on nie kochany, tylko że on nie kochany, bo on kocha się w każdym.
I wtedy właśnie, gdy Duch Święty mnie ponaglił, ażebym zaczęła czytać Słowo Boże, wtedy dopiero otworzyły mi się oczy, oczy duchowe i uszy.
No to cię jakby co, a to najwyżej cię obleja, co ty się martwisz? Nie, to tam wiesz, ale... <laughs> I tego brzydkiego, rudego psa.
I wtedy zrozumiałam, jaki Ty jesteś cudowny i wspaniały, że Ty jesteś wielkim Bogiem, że Ty poszłeś za wszystkich na krzyż z miłości, ażeby pojednać i żeby zaprowadzić do swojego Ojca, bo tylko Ty jesteś jedynym Zbawicielem i jedyną drogą.
Weź, skąd ty takiego psa wziąłeś? Weź, wiesz co, ja go kocham, to jest moje, wiesz co, to jest moje życie, to jest moje marzenie, co zawsze miałam. Wiesz co, i zawsze uwielbiałam, bo kocham zwierzęta, kocham, uwielbiam. No, a jego kiedyś chcieli zabić, nie? A ciebie nie pozwoliłam nigdy, nie? Naprawdę, nigdy w życiu go nie pozwoliłam zabić.
Dlatego nadal, gdy trwa czas łaski, jak tutaj właśnie mówił nasz brat duchowy, to powinniśmy właśnie oddać swoje życie Tobie, Jezu, bo tylko z Tobą będziemy mieli życie wieczne.
Nie mogę, bo, dlatego, żeby zdechł. No, naprawdę, nie, bo mam, mam koleżankę taka, która jest fryzjerką, wiesz co, znaczy fryzjerką, ale od psów,
Kto nie ma Ciebie,
Proszę.
a nie mogę tego zrobić.
to nie ma Ojca, ani Ciebie.
Ja nie chcę, kochanie, ja dziękuję.
Kto się nie narodzi na nowo z wody i z
Nie?
Dziękuję.
Ducha
Nie, Nenulek
Nie,
Świętego, ten nie może ujrzeć Królestwa Niebieskiego.
nic nie zrobi, naprawdę, Nenulek nic. Ja dziękuję, nie, ja, ja za słodkim nie
Nie, naprawdę.
I to jest napisane w Ewangelii Jana, w rozdziale trzecim.
przepadam. Dziękuję ślicznie, ale kawka to mi jak najbardziej.
I żeby należeć do Ciebie, Panie, należy narodzić się na nowo, żeby mieć Twoje niezniszczalne
Kurwa, jeszcze mnie ubrudził chuj. Kurwy syn. Koszta się kąpać, synu, kurwa.
Ma pani Słowo Boże?
nasienie.
Słucham?
Wtedy dostajemy pieczęć
Ma pani Słowo Boże, Biblię?
Nie, kochanie.
Proszę, proszę czytać.
wyciśniętą Ducha Świętego i Bóg już wie, że należymy do Ciebie,
Ale ja to mam. Ale ja to mam to samo. Mam Nowy
Tak, proszę
jesteśmy Twoimi
Testament, mam też w domu.
czytać, proszę czytać.
dziećmi.
Mam, mam to w domu, to samo mam to w domu.
I dzisiaj, gdy to głosimy, każdy może z tego korzystać za darmo,
Mi Bóg zabrał alkohol, narkotyki, same złe rzeczy.
A ja to wszystko posiadam, to także...
z łaski Bożej,
Ale jest pani z tego
Narkotyków tak, na...
z Jego miłości.
teraz, ale jest pani z tego dumna?
Nie.
Nie.
A z miłości poszedł na krzyż za każdego z nas, za każdego z nas oddał życie, za każdego z nas
Co ci powiem tak, narkotyków nie używam, papierochy tylko palę. I tylko to.
Ja też paliłem.
przelał swoją świętą krew.
No, i tylko to. I właśnie
I dzisiaj
I
się pytam, czy nie
czeka,
dzięki Bogu dzisiaj
ma ta...
czeka, ażeby przyjść do Niego, żeby
tego nie robię.
A ja bym chciała papierocha, żeby tam mnie dali.
oddać Jemu swoje
Nie ma ta.
No ale jak ja nie palę?
grzechy, swój ciężar
<laughs> Ja dzięki Bogu nie
Kurwa, nie ma ta.
i żeby Go uznać swoim
palę, naprawdę. Nie
O Jezus.
Panem i Zbawicielem.
przeklinam też. Byłem, klnąłem jak szewc.
Dzisiaj tutaj właśnie głosimy dobrą nowinę, ażeby się pojednać z Panem Jezusem, póki jeszcze
Słuchaj, jak tego się nie uzna, to już ja nie wiem. Ja to muszę jednak przeknąć, bo ja bym tak nie wytrzymała.
No ja też tak myślałem.
jest czas, póki jeszcze trwa łaska.
No jak gdyby, ale...
Da się wysłowić bez pieniędzy.
A
Nie. Ja wam powiem coś. Nie usprawiedliwiam jej w tym, że powie tak,
Bo gdy
ja nie jestem od...
że ktoś nie powie tak, że ktoś nie powie słowo kurwa, czy chuj, czy jakieś inne słowo, bo ktoś mimo wszystko i tak to powie.
przyjdzie Pan Jezus po swój Kościół i będzie pochwycenie, wtedy już będzie koniec łaski.
Ja nie przeklinam już od półtora roku, nie robię tego.
O Jezus, no to jakoś ci się
Wtedy
Ale niech pani posłucha, niech
udaje.
już ci, co nie należą do
pani posłucha.
A to się uda mi pani, jestem Majka.
Pana, zostaną tutaj.
Cześć, miło mi.
I tu będą
Grzegorz, cześć Majka.
Miło mi.
prowadzeni przez szatana.
Słuchaj, ja chcę ci powiedzieć jedną rzecz. Dwa tysiące lat temu Pan Jezus oddał życie za ciebie, za mnie, za
A my jesteśmy dziećmi światłości,
Wierzę ci w to,
wszystkich ludzi.
ponieważ w nas jest
Wierzysz, wie,
bo wierzę ci w to.
światło, sam Jezus
wierzysz w to?
Wierzę, a właśnie jeszcze dzisiaj nawet oglądałam film i taki był zajebisty film właśnie o
Chrystus. My reprezentujemy samego Jezusa Chrystusa.
Ale wierzysz w to?
Pana Bogu, oglądałam wszystko.
Jesteśmy Jego dziećmi Bożymi i Kościołem.
Wierzę, wierzę.
Dobrze, i powiedz mi, gdyby...
Bo wierzę, że nam pomógł, bo wierzę, że nam pomógł bardzo
Panie, dziś jest taka pogoda
Dobrze, i teraz
dużo.
i nie ma w ogóle ludzi, a jeśli są, to nawet oni nie chcą słuchać, nie interesuje ich.
Majka, ja zadam ci takie dosyć trudne pytanie. Gdybyś dzisiaj miała umrzeć, oczywiście życzę ci, żebyś żyła sto lat, ale gdybyś dzisiaj miała umrzeć,
Ty, Panie, jako
No.
to jak myślisz, piekło czy niebo?
Zbawiciel i Pan i Bóg, który oddałeś swoje życie i w mękach i w
Ja myślę? Nie ma piekła ani nieba.
Nie ma?
cierpieniu,
To
Nie ma ani
Panie,
znaczy, że Pan Jezus kłamie.
tego, ani tego.
za nich cierpiałeś.
Nie, ja myślę, że jest to, że jest pół na pół.
No ale to, co ty myślisz, to jest nieważne.
Proszę Ciebie, niech tu objawi się chwała Boża.
Ważne jest, co Bóg mówi. A Bóg mówi, że jest piekło i niebo.
Niech tutaj spocznie Twoja
Dlatego zadaję ci pytanie.
A ja ci mówić szczerze, że ja nie wierzę w to, że jest to i to.
łaska na tej właśnie miejscowości
Nie
No to
Wąbrzeźnie.
ma tego.
jeżeli nie wierzysz, że to jest to, to nie wierzysz w słowa Pana Jezusa.
A żeby, Panie, jeśli tutaj ktoś ma
Ja wierzę.
No to...
Wierzę.
należeć do Ciebie,
A kot jeszcze dzisiaj film oglądałam.
A czytałaś Słowo Boże?
ażeby te zboże było
Czytałam.
I tam jest napisane
przyprowadzone do
Czytałam. A
piekło.
Twojego spichlerza.
ja mam to samo. Ja mam to, ja mam to samo.
No dobrze, no to jeżeli
Ja mam
O to Ciebie prosimy,
czytałaś Słowo
identycznie.
Twój Kościół, na Twoją
Boże, wierzysz w Pana Jezusa, tak?
Wierzę.
chwałę.
To dlaczego mówisz, że nie ma piekła i nieba?
Tobie cześć i chwała i moc.